Dzień dobry, witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Po ile takie indyczki za sztuczkę?
trzydzieści.
Po trzydzieści złotych zapraszamy do Radomia. W sobotę dzisiaj mam takie fajne indyczki. Po trzydzieści złotych za sztuczkę. Taki, takie pora Budapeszcik, proszę bardzo. Same końce, szyjka, proszę. Ile taki Budapeszcik?
Ach, tam, niedrogo.
To znaczy ile, kolego, no?
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych takie Budapeszciki mamy dzisiaj tutaj w Radomiu. A ten jaśniaczek młody po ile?
Jak które?
Te, te tutaj te piżaczki, taki jasny pasiaczek.
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych kolega, poczekaj. W Radomiu takie Budapesztki, końce proszę tutaj białe ogonki, kończate tylko szyjki.
Szyjki ładne.
pięćdziesiąt złotych za parkę takich Budapesztów można kupić. Czy
Nie, to nie moje.
tu kolega oczy gdzieś dereszek takie gołąbki.
Można, można.
Dyszkę, ile to to kosztuje dyszkę? Co to jest w ogóle?
Samiczka.
Samiczka.
I z jakiego okręgu?
dwieście osiemdziesiąt.
dwieście osiemdziesiąt okrąg, także zainteresowanie pocztowymi też jest. Dyszkę to już nie ma co negocjować.
No tak.
Bardzo niska cena.
Bardzo niska cena.
Także kolega patrzy, zakupuje obrączkę, jak tutaj widać.
Tak.
Także takie gołąbki mamy w Radomiu. Kolega jest tu elastyczny, zapraszamy. Te siwe tak po dyszku, nie?
A, tak samo.
A młodziaczki, kolego tutaj, tak samo. Zapraszamy do Radomia, można negocjować, pocztowych też jest sporo. Po pocztowy też można przyjechać. A te hamburki żółte koroniate po ile masz? Te koroniate pasiaczki, kolego, i po ile?
A nie wiem, nie wiem. Bo...
A to kolega odszedł od tych.
Trybunalski chyba dwieście siedemdziesiąt siedem to zero będzie.
No nie wiem.
No tak, już będzie sfotografowany.
Dzień dobry, po ile po dyszku, tak? Mamy pocztowe po dyszku, można tutaj do kolegi negocjować cenę jakby coś.
Tak.
A te młodziaczki po ile, proszę pana, po ile?
A sprzeda sprzedałem po siedem złotych z obrączkami i, i, i z kartami.
Po siedem złotych takie młodziaczki, tylko że bez kart. Z obrączkami, ale bez kart. I z kartami, proszę bardzo. Tu pan sprzeda z obrączkami i z kartami. Karty są, jakby coś po siedem złotych. Zapraszamy do Radomia, pocztowych też jest sporo. Pocztowy po siedem złotych, młode z kartami, tu pan sprzedał.
Nawet i po pięć.
Ile taka samica?
sto sześćdziesiąt.
Mam ładną samiczkę, sto sześćdziesiąt złotych samiczka, proszę zobaczyć, oprawiona. Składowa sto sześćdziesiąt złotych. Wylotaczka widzę, tak, po ogonie.
Wylotka.
Te wiedeńskie to chyba nie ma, nie ma tego właściciela. A no właśnie wiem, czy je, to są wiedeńskie, ale nie ma. Po ile za parkę? Dzień dobry.
Żółte, dzień dobry, dwieście złotych ceni.
Dzień dobry. dwieście złotych ceni za żółte, a za te widymki ładne te żółte, ale parzyste nie, są młode chyba, nie?
Tak. Nie, stare, stare pary, no.
Stare? A tak wyglądają widymki i wiedeńskie.
Nie.
Wiem, który taki niski tutaj.
Mały czarny.
No, no. Klateczka pusta. Cześć kolego Pawle. Po ile te krymeczki u ciebie?
Cztery dychy sztuka.
czterdzieści złotych sztuka, ale proszę zobaczyć, jakie kosmo mają ładne. Kurce, koroneczki, kolorek. Te wiedeńskie po ile?
sto pięćdziesiąt i pięć dych.
Ale to sto pięćdziesiąt to który? Ten biały chyba ten wiedeński. Biały sto pięćdziesiąt wiedeński, a tamten czarny pięćdziesiąt złotych. No. Tu mamy bociany yy, warszawskie łapciate, tu mamy kolega ma czarne.
Na internecie co pokazywali, no, te czerwone i białe.
Ile te, te bociany warszawskie?
pięćdziesiąt złotych sztuka.
pięćdziesiąt złotych sztuczka. Zapraszam tu do Leszka, jakby coś, telefon mam. Jakby coś. Tak, nie przeszkadza, ma nie? A koroniaty tutaj na białym ogonie, to ile ten perłóweczek?
Trzy i pół dyszki.
Trzy pół dyszki. I mamy tam chyba te widymy łódzkie, tak?
Tak, te, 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 te na białych ogonach.
Te na białych ogonach to są widymki łódzkie. I one kosztują te widymki ile?
Pięć dyszek parka.
pięćdziesiąt złotych parka. Jest bardzo niska cena tych widymków. Ja to widziałem na początku sezonu. Sztuka kosztowała pięćdziesiąt złotych. Tam nie znam się na tych widymach, ale pięćdziesiąt złotych parka to jest cena bardzo niska. Budapesztki te młode. I po ile te budapesztki?
Kupione te Budapeszt.
Kupione, a winerki?
Kolega bierze.
Kolega bierze. Zakupione już. Tu mam pocztowe z obrączkami, po dyszku. Proszę bardzo, zapraszam. A ten jasny, co to jest ten jasny?
To jest samiczka, dziewczynka.
Dziewczynka, proszę bardzo, taka fajna dziewczynka.
piętnaście, piętnaście złotych.
Proszę zobaczyć, krótka. Tą dziewczynkę właśnie chcę nagrać.
Krótka, malutka, brwista.
Malutka, fajna, piętnaście złotych. Ceny troszeczkę pospadały. Ten biały to jest, co to jest? Ten pocztowy, pocztowy, nie?
A taki polusek pocztowy.
A ten koroniaty to jest Tipler, ten czarny?
Koroniaty, no takie jest, coś jak maściuch, jak coś.
Tiplerek. Fajny, taki paróweczek, młodziaczek, fajny ten paróweczek.
sto złotych.
sto złotych na białym ogonie, proszę sobie zobaczyć, jak wygląda na białym ogonie. A tutaj paróweczka, co to jest ten parówek?
Nie wiem, to złapałem.
Za pana, ile takie coś?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. Wylocik fajny, szyjka biała, proszę bardzo. Ktoś zaznaczył tutaj na piersi. Gdzie? Nie ma tutaj od Budapesztu tego kolegi tutaj, nie wiem, ile one kosztują. Jest wiedeński, żółty i wyszwanczyk. Po ile?
piętnaście dwie dychy.
piętnaście dwadzieścia złotych ceny do uzgodnienia. A wyszwanczyk siwy, Jurek? No, dwie dyszki. A tamten gładki? piętnaście. O, już jedna klatka Jurka pusta, proszę bardzo. Ja szósta godzina, mówiłem w Radomiu, to już szósta godzina. Jak ja przychodzę, to ludzie śpią. <laughs> Ja też dopiero przyszedłem, a już po targu. Już, już tu się pieniądze lecą, tak kolega mówi. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
Tak, dobrze mówi.
Właśnie.
Sprawdza się to.
Takie piżaczki to ile? Po piętnaście złotych za sztukę, tak? A ten pasiaczek fajny, biały jest. Co taki samczyk? piętnaście złotych. Proszę zobaczyć, piętnaście złotych taki samczyk w Radomiu bieluteńki. Szyjka biała, prawka, naprawdę białe, fajne gołąbki. Tutaj taki gil to ile? Zaraz. Dychę. A to co to jest loczek? Co to jest?
To jakiś losek podobny.
Jakiś loczek, tak? <laughs>
Chyba.
A te perłowe skorowe to po ile?
No to to za parę trzy dych.
sześćdziesiąt złotych za parkę.
Samiec
Jak przychodzę kręcić, to już po targu jest, już dużo ludzi posprzedawali. I te też trzy dyszki parka, te to tańsze chyba, nie?
Takie.
Tańsze, do negocjacji.
Niższa półka, no.
Niższa półka. Nagrywamy gołębie kostka tutaj. Tu mamy spinacza, jak się spina, tylko patrzę, żeby wyskoczył, to jest pasiak, pasiak perłowy, no. Są gołąbki myszeczki. Następny akrobata, taki ciemny, czarny, proszę bardzo zobaczyć. Jaki bystrzuczki, bystry gołąbek. Ile ten ciemny, czarny kostek? Ile ten ciemny? Yy, trzy dyszki, ale yy, proszę zobaczyć za chwilę, jaki to gołąb jest myślący. Za chwilę będzie fruwał tu, tu w klatce. A te krzyżaczki żółte?
sto złotych.
sto złotych, a ten łapciaty fajny jest łapciaty. Co ten samczyk?
Babciaty pięć dych.
pięćdziesiąt złotych, bardzo niska cena tego łapciatego bieluteńki. Proszę bardzo, ogonek na białym ogonie, białym fartuszku z kosmami. Ale ten ciemny, proszę zobaczyć, jak się zachowuje. Tylko, tylko patrzy, żeby pójść w górę. A te bocianki łapciate tutaj ze kosmami
Bociany dwie stówy. Każdy jeden parę po dwieście złotych parę.
dwieście złotych. Po dwie stówy żałobniczki tutaj te z kosmami.
Para starych i para dzieci i po nich bociany po
A te żałobniczki też, te wloty ile? Też dwieście?
Tak samo.
dwieście złotych parka, koroniate z kosmami. Proszę zobaczyć, szyjki biało oprawione.
Wyloty bez kuperku.
I młodziaczki tak samo. Proszę zobaczyć, jak się prezentują.
Takie żołobniczki, te, te młode to są bez fartuszka? Na, na białych ogonach bez...
Jeden jest jeden z ciemnym ogonem bez fartucha, a drugi jest z białym ogonem. Stare są wyloty.
Takie ja wiem, tylko jak stanie to nie widać. O, takie nywki te połowy to ile parka?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych, koroniate?
Paść te perłowe też pięć dych.
No. pięćdziesiąt złotych parka, także mamy dzisiaj bardzo niskie ceny.
Proszę?
Ten, mówię, że mamy niskie ceny. pięćdziesiąt złotych parka za takie koroniate bielutkie. One są ładnie bielutkie ogonki, no ładnie noszą.
Nie ma towarku, my nie przynosimy, my tylko wynosimy. Ta, my nie przynosimy.
A ten królik to co to jest? Samczyk? Samczyk? Ile taki samczyk? osiemdziesiąt złotych. A te maluszki po ile?
trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych. Zapraszamy do pana Leszka. Po trzy dyszki te też po trzy dyszki, nie? Po trzy dyszki. A to to jest
No jest samiec i tam jest samica.
samczyk po osiemdziesiąt złotych.
Cena negocjacji.
Tak jest. Dyszki może to ile, proszę pana? sześćdziesiąt złotych. Proszę zobaczyć. Po siedem w lotach mają? Po siedem w lotach sześć. sześćdziesiąt złotych za parkę, za obydwa, za obydwa to są młode. Ale mówię, wrótki mogą kosztować i sto złotych za sztukę, także trzeba się dobrze przyglądać, po ile w lotach, jakie upierzenie, jak co. Nie ma jednej ceny na jedną rasę gołębi. Ładne Budapeszcze są żółte, ale nie wiem ceny. A taki tygrysek to ile, proszę pana? dwadzieścia złotych taki tygrysek. Weczki czerwone to ile?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych. A ten tiplerek żółty?
dwadzieścia.
dwadzieścia złotych. E, młode to już poszły, widać, tylko zostały dwa.
Po dychu dać, no.
Po dychu, bo już została końcówka.
Mało zostało.
A te pocztowe te z kartami ile? Po dwie dychy. W Radomiu już po szóstej dziesięć piętnaście, tak ja nagrywam w tej chwili, to już praktycznie po targu. Dużo już ludzie sprzedają. Silny namiar to jasne. Ile te jaśniaczki mówię młode, po ile? Po dyszku. I te tiplerki wszystko po dyszku, tak? A dużo ma nie nagram. Te perłowe tutaj, te, te składowe po ile parka?
To są dwie samiczki.
A samiczki, takie samiczki po ile? Po stówie. Janusz, co taki winerek? Co to jest?
Jest para.
Parka tu jest?
Parka zależy ile to dasz.
Parka sekretarka. Ile kto da? Ale fajne białe są końce, aby mają ogonki, bo widzę białe.
Fajne są, no. Ile mówię? Siedem dych.
A końce te. siedemdziesiąt złotych cena. Fajne.
Moje są tylko, wiecie, zapałem sąsiadowi to przez ulicę, rozumiesz? I teraz wyprowadziły, wiesz, jednego mutka, bo jednego prowadziły.
Mhm.
Kurwa, już trzy razy była na...
Fajne bystrzaczki. Te ciemne to po ile tutaj te czarne bystrzaki? Fajne gołębie. Po ile? piętnaście złotych. A te jasne składowe? Zależy które.
A taki mam koroniaty właśnie tutaj młodziaczek, bardzo fajne, fajne gołąbki w ogóle wszystkie. Po piętnaście złotych i karpiaczek też piętnaście złotych. Karpiaczek dwie i pół dyszki, a tu serek, co to jest ten serek? Ile on kosztuje? pięćdziesiąt złotych. Ale króciutka, malutka, fajna samiczka, przyjemne ptaszki. Wszystkie proszę zobaczyć, jak się prezentują. Nie trzeba ruszać, patrzą tylko, aby poszły do lotu. Mam takie maściuszki koroniate. Ile takie maściuszki kosztują? sto złotych parka, ten widymek trzydzieści złotych. Jaki ma ładny widymek właśnie, łapcie, ładne upierzenie. Zapraszamy do Radomia. Tygryski młode. Ile taka parka tygrysów młodych? sto dwadzieścia złotych, proszę bardzo. Ja myślałem, że tygrysy to są tylko pięć dych maksymalnie czarne, a to są, proszę bardzo, takie tygryski mamy młode z obrączkami. Ile, ile jeszcze raz? sto dwadzieścia złotych, żebym się nie pomylił. Zapraszamy do kolegi, jakby ktoś chciał. Kolega czyta komentarze pod filmem. Białe pocztowe, to to białe to jest chyba pana Sławka są chyba, nie? To są pana Sławka, jakby coś białe pocztowe, jak ktoś potrzebował. Do pana Sławka proszę pisać. Pan Sławek czyta komentarze pod filmem. Nie wiem po ile, co jak. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Thanks for watching the videos. See you soon.